Proszę o uwagę. Otwieram siódmą sesję Rady Gminy Szczytno ósmej kadencji. Na dzisiejszej sesji witam Panie i Panów Radnych, wójta Gminy Szczytno pana Sławomira Wojciechowskiego, wicewójt Gminy Szczytno panią Ewę Zwrotną, skarbnik, przepraszam bardzo, Gminy Szczytno panią Jolantę Godlewską, sekretarza Gminy Szczytno pana Kamila Maryszewskiego, kierowników komórek organizacyjnych Gminy Szczytno pana Aleksandra Godlewskiego, panie i panów radnych powiatowych, bo również takich mamy pośród nas. Witam panie i panów sołtysów. Przypominam, że na przełomie marca i kwietnia tego roku odbyły się zebrania wiejskie, sołeckie na terenie gminy Szczytno, w trakcie których wybrano na pięcioletnią kadencję sołtysów i tak mam zaszczyt przywitać i pogratulować urzędu następującym osobom. Pani Beacie Kłak, sołectwo Dębówko, pani Karolinie Kowalczyk, sołectwo Gawrzyjałki, panu Zdzisławowi Bogackiemu, sołectwo Lemany, pani Teresie Siemiątkowskiej, osiedle Leśny Dwór, panu Zbigniewowi Wiszniewskiemu, sołectwo Lipowa Góra Zachodnia, pani Halinie Gołąb, sołectwo Marksewo, panu Władysławowi Kulas, sołectwo Niedźwiedzie, pani Agnieszce Kordowskiej, sołectwo Nowe Gizewo, pani Sabinie Szablak, sołectwo Prusowy Borek, panu Mirosławowi Mierzejewskiemu, sołectwo Sasek Mały, panu Adamowi Grochockiemu, sołectwo Sasek Wielki, pani Karolinie Echt, sołectwo Sędańsk, pani Mironie Urbanik-Gołota, sołectwo Siódmak, pani Marioli Umińskiej, sołectwo Stare Kiejkuty, panu Pawłowi Suchowieckiemu, sołectwo Szczycionek, panu Adolfowi Pasztalaniec, sołectwo Trelkowo, pani Agacie Kaczmarskiej, sołectwo Wały, pani Bogusławie Kwiecień, sołectwo Zielonka, pani Magdalenie Haber, sołectwo Wawrochy, panu Dariuszowi Deptule, sołectwo Czarkowy Grąd, pani Annie Kwiatkowskiej, sołectwo Nowiny, panu Andrzejowi Giers, sołectwo Szymany, panu Januszowi Jakubcewicz, sołectwo Jęcznik, panu Krzysztofowi Jasinowskiemu, sołectwo Korpele, panu Michałowi Lumie, sołectwo Lipowa Góra Wschodnia, Pani Adrianie Sikorskiej, sołectwo Płozy, pani Danucie Tomaszewicz, sołectwo Rudka, panu Marcinowi Błaszczak, sołectwo Romany, panu Jackowi Suprynowicz, sołectwo Olszyny, pani Beacie Siok, sołectwo Lipowiec, pani Annie Bielińskiej, sołectwo Piecuchy i pani Danucie Bagińskiej, sołectwo Małdaniec.
Pani Annie Balińskiej.
Proszę?
Balińskiej.
Pani Balińskiej, przepraszam najmocniej pani Balińskiej. Gratuluję jeszcze raz. Jednocześnie zachęcam szanowne panie i panów sołtysów do uczestniczenia w obradach Rady Gminy Szczytno. Informuję, że obrady Rady Gminy Szczytno są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej Gminy Szczytno oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Wobec powyższego wejście na salę obrad jest jednoznaczne z wyrażeniem zgody na publikację wizerunku. Przypominam Państwu radnym, że na sesji należy przestrzegać rozporządzenia o ochronie danych osobowych RODO. To tyle wstępu. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność podejmowania uchwał. Porządek obrad otrzymaliście Państwo. Czy są uwagi do porządku przedstawionego i wysłanego do Państwa? Bardzo proszę, Panie Wójcie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, bardzo bym prosił, żeby na dzisiejsze obrady Wysokiej Rady wprowadzić projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udostępnienie nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy dla firmy Nexera w celu podwieszenia kabla telekomunikacyjnego w miejscowościach Olszyny. Miejscowości Olszyny, bo tutaj się tak troszkę dziwnie jest jeszcze.
Dziękuję bardzo. I
A, i zdjęcie uchwały, tutaj ona jest zapisana jako 4.3 w porządku obrad w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Szczytno i określenia granic ich obwodów obowiązujących od dnia 1 września 2019 roku.
Dziękuję bardzo. Kto z radnych jest za zmianą porządku obrad? Głosujemy imiennie przez wyrażenie zgody. Za, przeciw lub wstrzymuję. Małgorzaty Antosiak nie ma. Zdzisław Bogacki.
Jestem za.
Marcin Błaszczak.
Jestem za.
Grzegorz Kudlewski.
Jestem za.
Jadwiga Goląb.
Jestem za.
Edward Lenarciak.
Jestem za.
Sylwia Majewska.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska.
Jestem za.
Anna Rydzewska.
Jestem za.
Aleksander Stawiarz.
Jestem za.
Rafał Szumny.
Jestem za.
Henryk Ulatowski.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak, jestem za. Andrzej Wróbel.
Jestem za.
W głosowaniu brało udział 13 radnych, 13 opowiedziało się za zmianą, którą przedstawił pan wójt. Proponuję, by po zdjęciu punktu 4.3 w to miejsce wprowadzić nowy projekt uchwały, który przedstawił pan wójt. I porządek obrad po zmianie wygląda następująco. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, podjęcie uchwały 4.1 w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia w zakresie zadań własnych gminy. 4.2 w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały w sprawie uchwalenia statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Kamionku. 4.3 w sprawie wyrażenia zgody na udostępnienie nieruchomości gruntowych stanowiących mienie gminne, w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu dzierżawienia części nieruchomości gruntowej stanowiącej mienie gminne, w sprawie zmiany uchwały nr 54 łamane przez 382 łamane przez 2018 z dnia 19 października 2018 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Małdaniec, Niedźwiedź, Wawrochy i Siódmak, gmina Szczytno. 4.6 w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Lgowa Góra Zachodnia, gmina Szczytno. 4.7 w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Nowe Giezewo, gmina Szczytno. W sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Zielonka, gmina Szczytno. 4.9 w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Marksewo, gmina Szczytno. I 4.10 w sprawie uchylenia uchwały nr 5 łamane przez 44 na 2019 Rady Gminy Szczytno z dnia 28 lutego 2019 roku. 4.11 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2029. W sprawie zmian w budżecie gminy Szczytno na 2019 rok. Pisemne interpelacje i zapytania radnych, zapytania, wnioski, sprawy różne, zakończenie obrad.
Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za odczytanym porządkiem obrad? Przeciw lub wstrzymuję? Zdzisław Bogacki.
Jestem za.
Marcin Błaszczak.
Jestem za.
Grzegorz Godlewski.
Jestem za.
Jadwiga Goląb.
Jestem za.
Edward Lenarciak.
Jestem za.
Sylwia Majewska.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska.
Jestem za.
Hanna Rydzewska.
Jestem za.
Aleksander Stawiarz.
Jestem za.
Rafał Szumny.
Jestem za.
Henryk Ulatowski.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak. Jestem za. Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało udział 13 radnych, 13 opowiedziało się za odczytanym porządkiem obrad. Przechodzimy do następnego punktu. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół był do wglądu, można było zapoznać się. Jest to protokół z ostatniej sesji z dnia 28 marca 2019 roku. Czy są uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. Głosujemy imiennie. Za, przeciw lub wstrzymuję. Zdzisław Bogacki.
Jestem za.
Marcin Błaszczak.
Jestem za.
Grzegorz Godlewski.
Jestem za.
Jadwiga Goląb.
Jestem za.
Edward Lenarciak.
Jestem za.
Sylwia Majewska.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska.
Jestem za.
Hanna Rydzewska.
Jestem za.
Aleksander Stawiarz.
Jestem za.
Rafał Szumny.
Jestem za.
Henryk Ulatowski.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak. Jestem za. Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych. 13 opowiedziało się za protokołem z poprzedniej sesji bez uwag. Przechodzimy do podejmowania uchwał. Proszę o przedstawienie pierwszego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały nr 41/296/2017 Rady Gminy Szczytno z dnia 29 listopada 2017 roku w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia w zakresie zadań własnych gminy. Podstawa prawna. Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1. Punkt pierwszy. Ogłasza się tekst jednolity uchwały nr 41/296/2017 Rady Gminy Szczytno z dnia 29 listopada 2017 roku w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia w zakresie zadań własnych gminy zgodnie z brzmieniem załącznika do niniejszej uchwały. 2. Ogłoszenie, o którym mowa w ustępie pierwszym, nastąpi w formie obwieszczenia Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu uchwały nr 41/296/2017 Rady Gminy Szczytno z dnia 29 listopada 2017 roku w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia w zakresie zadań własnych gminy. Paragraf 2. Punkt pierwszy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Punkt drugi. Obwieszczenie, o którym mowa w paragrafie 1 ust. 2 podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szczytno. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. Głosujemy imiennie przez podniesienie ręki, wyrażenie zgody za, przeciw lub wstrzymuję. Zdzisław Bogacki, Marcin Błaszczak,
Jestem za.
Jestem za.
Grzegorz Godlewski, Jadwiga Goląb,
Jestem za.
Jestem za.
Edward Mlynarciak, Sylwia Majewska,
Jestem za.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska, Anna Rydzewska, Aleksander Stawiarz,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
Rafał Szumny, Henryk Ulatowski,
Jestem za.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak, jestem za, Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych. 13 opowiedziało się za wprowadzeniem do porządku, za podjęciem uchwały. Dziękuję bardzo. Proszę o przedstawienie następnego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Kamionku. Podstawa prawna Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1. Punkt 1. Ogłasza się tekst jednolity statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Kamionku zgodnie z brzmieniem załącznika do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Ogłoszenie, o którym mowa w ustępie pierwszym, nastąpi w formie obwieszczenia Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Kamionku. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szczytno. Paragraf 3, punkt 1. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Punkt drugi. Obwieszczenie, o którym mowa w paragrafie 1 ustęp 2 podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania. Zdzisław Bogacki, Marcin Błaszczak,
Jestem za.
Jestem za.
Grzegorz Godlewski, Jadwiga Goląb,
Jestem za.
Jestem za.
Edward Mlynarciak, Sylwia Majewska,
Jestem za.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska, Anna Rydzewska, Aleksander Stawiarz,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
Rafał Szumny, Henryk Ulatowski,
Jestem za.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak, jestem za, Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych, 13 opowiedziało się za wprowadzeniem w życie uchwały. Bardzo proszę o przedstawienie następnego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie nieruchomości gruntowych stanowiących mienie gminne. Podstawa prawna Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1, punkt 1. Wyraża się zgodę na odstąpienie, na nieodpłatne udostępnienie na rzecz Nexa spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Warszawie, Aleja Jana Pawła II 29, 00867 Warszawa na potrzeby posadowienia na nieruchomości i utrzymania infrastruktury telekomunikacyjnej w postaci kabla światłowodowego zawieszonego na słupach wraz z osprzętem następujących nieruchomości gruntowych na okres 10 lat. 1. Działka ewidencyjna nr 420 o powierzchni 1 hektar 89 a, obręb geodezyjny Olszyny. 2. Działka ewidencyjna nr 421/2 o powierzchni 0,66 ha, obręb geodezyjny Olszyny. 3. Działka ewidencyjna nr 414/36 o powierzchni 0,1392 ha, obręb geodezyjny Olszyny. 4. Działka ewidencyjna nr 5/4 o powierzchni 0,0590 ha, obręb geodezyjny Olszyny. Paragraf 2n. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szczytno. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania.
No tylko
Zdzisław Bogacki,
Jestem za.
Marcin Błaszczak, Grzegorz Godlewski, Jadwiga Goląb,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
Edward Młynarciak, Sylwia Majewska,
Jestem za.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska, Anna Rydzewska,
Jestem za. Jestem za.
Aleksander Stawiarz, Rafał Szumny, Henryk Ulatowski, Zbigniew Woźniak, jestem za, Andrzej Wróbel.
Jestem za. Jestem za. Jestem za. Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych, 13 opowiedziało się za podjęciem uchwały. Dziękuję bardzo. Proszę o przeczytanie następnego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu wydzierżawienia części nieruchomości gruntowej stanowiącej mienie gminy. Podstawa prawna Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1. Punkt pierwszy. Wyrazić zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu wydzierżawienia części nieruchomości gruntowej na okres 35 lat oznaczonej jako 1. Działka ewidencyjna nr 182/41 położona w obrębie geodezyjnym Lemany na rzecz dzierżawcy, to jest Żanety R., w celu umieszczenia infrastruktury technicznej, to jest kabla przyłącza kablowego energetycznego. 2. Działka ewidencyjna nr 82/9 położona w obrębie geodezyjnym Nowe Widzewo na rzecz dzierżawcy, to jest Kingi Rzet, w celu umieszczenia infrastruktury technicznej, to jest przyłącza kanalizacji sanitarnej.
3. Działka ewidencyjna nr 52/12 położona w obrębie geodezyjnym Rudka na rzecz dzierżawcy, to jest Wojciecha S. w celu umieszczenia infrastruktury technicznej, przyłącza wodociągowego i kanalizacji sanitarnej. 4. Działka ewidencyjna nr 86/3 położona w obrębie geodezyjnej Lipowa Góra Wschodnia na rzecz dzierżawcy, to jest Mariusza C. w celu umieszczenia infrastruktury technicznej, to jest przyłącza wodociągowego. 5. Działka ewidencyjna nr 1/215 położona w obrębie geodezyjnej Lipowa Góra Zachodnia na rzecz dzierżawcy, to jest Violetty Macieja S. w celu umieszczenia infrastruktury technicznej, to jest przyłącza kablowego energetycznego. 2. Warunki dzierżawy nieruchomości określi osobna umowa. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szczytno. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania. Zdzisław Bogacki.
Jestem za.
Marcin Błaszczak.
Jestem za.
Grzegorz Wróblewski.
Jestem za.
Jadwiga Goląb.
Jestem za.
Martyna Narciak.
Jestem za.
Sylwia Majewska.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska.
Jestem za.
Anna Rydzewska.
Jestem za.
Krzysztof Sikorski. Nieobecny. Aleksander Stawiarz.
Jestem za.
Rafał Szumny.
Jestem za.
Henryk Ulatowski.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak. Jestem za. Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych. 13 opowiedziało się za wprowadzeniem w życie projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Proszę o przeczytanie następnego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 54/382/2018 z dnia 19 października 2018 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Małdaniec, Niedźwiedzie, Wawrochy, Siódmak, Gmina Szczytno. Podstawa prawna Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1. W uchwale nr 54/382/2018 Rady Gminy Szczytno z dnia 19 października 2018 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Małdaniec, Niedźwiedzie, Wawrochy i Siódmak, Gmina Szczytno, paragraf 2 otrzymuje brzmienie. 1. Integralną częścią uchwały jest załącznik graficzny wskazujący granice sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego podzielony na arkusze ponumerowane od 1 do 4. 2. Dopuszcza się opracowanie miejscowego planu dla wszystkich arkuszy jednocześnie lub każdego osobno. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szczytno. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania, uwagi?
Jeśli nie, przechodzimy do głosowania. Głosujemy imiennie. Zdzisław Bogacki.
Jestem za.
Marcin Błaszczak.
Jestem za.
Grzegorz Godlewski.
Jestem za.
Jadwiga Goląb.
Jestem za.
Edward Lenarciak.
Jestem za.
Sylwia Majewska.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska.
Jestem za.
Anna Rydzewska.
Jestem za.
Aleksander Stawiarz.
Jestem za.
Rafał Szumny.
Jestem za.
Henryk Ulatowski.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak. Jestem za. Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych, 13 opowiedziało się za przyjęciem uchwały. Proszę o czytanie następnego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części obrębu geodezyjnego Lipowa Góra Zachodnia, Gmina Szczytno. Podstawa prawna Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1. Przystępuje się do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Lipowa Góra Zachodnia, Gmina Szczytno. Paragraf 2. Integralną częścią uchwały jest załącznik graficzny przedstawiający granice obszaru objętego projektem planu. Paragraf 3. Celem sporządzenia planu miejscowego jest konieczność zapewnienia terenu z przeznaczeniem pod budowę świetlicy wiejskiej wynikające z potrzeby zgłoszonej przez mieszkańców. Paragraf 4. Traci moc uchwała nr 4 przez 52 przez 2019 Rady Gminy Szczytno z dnia 28 marca 2019 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Lipowa Góra Zachodnia, Gmina Szczytno. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Szczytno. Paragraf 3, 6. Uchwała wchodzi w życie w dniu podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeśli nie, przechodzimy do głosowania. Zdzisław Bogacki.
Jestem za.
Marcin Błaszczak.
Jestem za.
Grzegorz Godlewski.
Jestem za.
Jadwiga Goląb.
Jestem za.
Edward Lenarciak.
Jestem za.
Sylwia Majewska.
Jestem za.
Sylwia Nowakowska.
Jestem za.
Anna Rydzewska.
Jestem za.
Aleksander Stawiarz.
Jestem za.
Rafał Szumny.
Jestem za.
Henryk Ulatowski.
Jestem za.
Zbigniew Woźniak. Jestem za. Andrzej Wróbel.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało 13 radnych, 13 opowiedziało się za podjęciem uchwały. Proszę o czytanie następnego projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Szczytno z dnia 29 kwietnia 2019 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Nowe Gizewo, gmina Szczytno. Podstawa prawna Rada Gminy Szczytno uchwala co następuje. Paragraf 1. Przystępuje się do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w części obrębu geodezyjnego Nowe Gizewo, gmina Szczytno. Paragraf 2. Integralną częścią uchwały jest załącznik graficzny przedstawiający granice obszaru objętego projektem uchwały. Paragraf 3. Celem sporządzenia planu miejscowego jest konieczność uregulowania dostępu do drogi publicznej Terenom mieszkalnym. 4. Paragraf 4. Traci moc uchwała nr 4 przez 54 przez 2019 Rady Gminy Szczytno z dnia 28 marca 2019 roku w sprawie przedstawienia rozporządzenia zmian.